Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło mamy tak jak, światło mamy tak jak Luluś.
Luluś, narysuj narwala.
Och.
Ale ciężkie.
Och.
Dzień dobry, Lulusiu. Dzień dobry, Kropko.
O, dzień dobry, dzieci!
Dokąd idziecie?
Kropka i ja idziemy na biegun. To jest najzimniejsze miejsce na świecie.
Gdzieś niedaleko mieszka święty Mikołaj. Przynieśliśmy mu prezent. Chcieliśmy mu zrobić niespodziankę.
Dlaczego?
Bo on wszystkim rozdaje prezenty, a sam nic nie dostaje.
Och, co się tu dzieje? Ojej!
Ojej!
O, prezent! O nie! Uważaj, Kropko!
O nie, o nie, o nie, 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 nie! Widzę nasz prezent! Opadł na dno! I co my zrobimy, Luluś?
Nie martw się, Kropko! Znam kogoś, kto pomoże nam wydobyć prezent z głębiny.
Kto to jest?
To narwal!
A, narwal! Hurra! <laughs> A kto to jest narwal?
Zobaczysz. Drogie dzieci, będziecie rysować z nami narwala?
Tak!
Rysowanie narwala zaczynam od głowy.
A ja rysuję dwie kropki, to oczy, i kreskę, to usta.
Teraz narysuję grzbiet. To długa, zakrzywiona linia, zakończona ogonem, który jest w kształcie serduszka. Ciągnę linię, to brzuch narwala. Rysuję płetwę, o tak, i łączę tę linię z głową.
No i proszę, koniec!
Nie, Kropko, brakuje czegoś ważnego dla narwala.
Naprawdę?
A wy, dzieci, wiecie, czego brak naszemu narwalowi? Długiego, długiego...
Długiego kła.
Brawo, kochani! Narwale mają długi kieł, który wystaje im z paszczy. O taki! A teraz już można naszego narwala
Pokolorować.
Ale z was mądre dzieci! I gotowe!
Dzień dobry, ja jestem Luluś, a to moja koleżanka Kropka.
Rety, ale pan jest dziwny.
Dziwny? Jestem dziwny?
Tak. <laughs>
Ty dopiero jesteś dziwna. A co masz na głowie?
To nic dziwnego, to moje czułki. Pański kieł jest dużo bardziej dziwny.
On w ogóle nie jest dziwny. To ząb.
Ach, ząb!
A ząb!
Nam, narwalom, wyrasta taki ząb, kiedy dorastamy. Rośnie, rośnie i nie wiadomo dlaczego taki jest.
Luluś, Luluś, spójrz na mój ząb! Może też rośnie?
<laughs> Nie, Kropko, nie jesteś narwalem. Twój ząb nigdy tak nie urośnie.
Uff, całe szczęście! <laughs> La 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 la. O, patrz! Całkiem ładna żertka.
E? Co, żertka? Wiesz, co ja mogę robić takim długim zębem? Mogę walczyć. No zobacz.
No dobra, dobra.
Panie narwalu, zgubiliśmy prezent dla świętego Mikołaja. Leży w wodzie. Pan ma długi ząb, więc na pewno go pan dosięgnie.
Naturalnie. Już widzę! O, proszę bardzo.
Och, dziękuję.
O, a co jest w pudle?
Zaraz pokażę. Śliczny, prawda? To był mój pomysł. Święty Mikołaj postawi to na stole i nie zapomni o nas.
O!
Mogę coś dla pana zrobić?
<laughs> Stale jestem sam, a chciałbym mieć kogoś, z kim mógłbym powalczyć.
Nie ma sprawy, zaraz tu będzie. Rysowanie narwala zaczynam od głowy.
Dwie kropki to oczy, a kreska to usta.
Teraz narysuję grzbiet. Długa, zakrzywiona linia kończy się ogonem w kształcie serduszka.
Potem jest brzuch narwala, płetwa, a na koniec połącz tę linię z głową.
Należy pamiętać, że narwal ma długi kieł, który wystaje mu z paszczy.
No i wreszcie trzeba narwala pokolorować, jak się komu podoba.
Cześć, dzień dobry. Chcesz się ze mną pobawić? Może powalczymy?
Z przyjemnością!
Dziękuję, Lulusiu. Dziękuję, Kropko.
Broń się!
A wy też możecie narysować narwale. Powodzenia! Do zobaczenia!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Luluś. Do widzenia, Kropko.